Aha, właśnie <laughs> zrobił ramen to, co powiedziałeś, czyli spierdzieli ten neon.
O, o.
<laughs> Także zobaczysz sobie na powtórce <laughs> później, jak neon spada.
Niedobrze. Ja spojrzałem, spojrzałem na streama i widzę, że nie ma już neona, także
<laughs> Ej, dokładnie. A ja tak tylko usłyszałam za sobą, że coś się dzieje.
żebyś tylko kabla nie przegryzł.
Nie no.
Ja się tam pal sześć neon, ale on jest pod prądem.
E...
O, to jest chest, chest, chest.
Czekaj.
Advanced.
Ja odłączę ten neon, żeby jednak nie upiekło nam na streamie kota. Byłoby słabo.